Amerykański bank centralny był zmuszony dosyć mocno zrewidować swoje stanowisko, jeżeli chodzi o perspektywy stóp procentowych. W ciągu dwóch posiedzeń z oczekiwanych pięciu, sześciu nawet podwyżek przeszedł do obniżek. W zasadzie to powinna być reakcja na pogarszanie się sytuacji amerykańskiej gospodarki. Zresztą wielu, wielu analityków wskazuje na słabe punkty, ale tak naprawdę żadne czerwone światełka jeszcze się nie świecą i wygląda na to, że Fed pod kierownictwem Jerome'a Powella powrócił do sposobu działania Fedu pod kierownictwem jego poprzedniczki Janet Yellen, a mianowicie do kierowania się przede wszystkim sytuacją na rynkach finansowych. Powell początkowo odcinał się od takiego podejścia. Gwałtowna korekta w czwartym kwartale, która wielomiesięczne wyniki rynków akcji wyzerowała, zmusiła jego samego, a za nim i resztę członków Komitetu Operacji Otwartego Rynku Fed do rewizji stanowiska. W tej chwili rynek oczekuje z całą pewnością obniżki na najbliższym posiedzeniu w tym miesiącu. Prawdopodobieństwo rozkłada się 80%, że będzie to 25 punktów bazowych, 20%, że będzie to 50 punktów bazowych. 50 punktów bazowych jest o tyle uzasadnioną obniżką, że Fed ma znacznie mniejsze pole manewru niż przy poprzednich cyklach obniżania stóp procentowych, dlatego wygląda na to, że dobrze by było, gdyby wykonał mocny ruch na samym początku. Jednak z drugiej strony Fed od dłuższego czasu jest obiektem szeroko zakrojonej kampanii amerykańskiego prezydenta, który naciska na większe i szybkie obniżki stóp procentowych, ostatnio także w kontekście potrzeby osłabienia amerykańskiej waluty. Fed nie może sobie pozwolić na to, żeby uznano go za bank, który nie jest w pełni niezależny. Dlatego wydaje mi się, że scenariusz, kiedy będzie jedna obniżka 25 punktów, jest najbardziej prawdopodobny. Rynki oczekują czterech obniżek stóp procentowych w tym cyklu, trzech w tym roku, jedną w przyszłym. Jeżeli kondycja amerykańskiej gospodarki nie będzie się gwałtownie pogarszała, to pewnie tak będzie, ale może się okazać, że będzie potrzebne więcej obniżek. To jednak sytuacja jest dynamiczna i w tej chwili rynek widzi na razie 4 obniżki.